Blask! Srebrny BM wjeżdża na teren. Co się przypieprzasz? Jestem szpanerem. Pierdolę niesmak, to jest szczere. Fura jest niezła i turla fele. Moje toczy fele, toczę fele. Człowiek proszę, jestem bezelem. Chcę błyszczeć, to oczywiste. Mam występ, milczeć, zamknij pizdę. Ja sędę milfon, bo to mój flow i styl to. Czuj to, to ja i mój hip-hop tylko. Ty płynę, jestem złym buchasynem. Słuchaj, tak jest tutaj ze stylem. Ja i moje ziomki nie umywamy rąki. Bywamy, wpadamy, jaramy gibonki. Możesz sądzić, że jesteśmy chamy. My to i tak nagrywamy. Ciągnij B, tego chcę, to jest cel. Mieć jak najwięcej zer. A teraz jest na to czas. B, L, A, S, K, B, tego chcę, to jest cel. Mieć jak najwięcej zer. A teraz jest na to czas. B, L, A, S, K, Wiesz co, jak zarobię pierwszy melon, to wypiję twoje zdrowie, człowiek. Elo, póki co piję zdrowie bez eli. Przekazuję ten kielich bezelom. W oczy szczypie coś w tym typie. Jak latasz w konkretnej ekipie. Ty, tobie pozostaje wycie przy każdej następnej płycie. Typie, tu spędziłem życie SND. Tu mogłeś widzieć na żywo tę gębę. Tak, to ja wariat, Ema, Ema. Ja i armia ogarniamy tu temat. Bogina, 100% oryginał. Wchodzę, przejmuję wodzę i finał. To wszystko się niewinnie zaczyna, a styl jest nagminnie przy nas. B, tego chcę, to jest cel. Mieć jak najwięcej zer. A teraz jest na to czas. B, L, A, S, K, B, tego chcę, to jest cel. Mieć jak najwięcej zer. A teraz jest na to czas. B, L, A, S, K, Strzelam świeża, wjeżdżam. Mają wiedzieć, kim jest ten koleżka. Mają wiedzieć o mnie tu i gdzieś tam, bez tam. Nie obchodzi mnie reszta. Zapamiętaj mój krzywy pysk. Mam cisk na prawdziwy zysk. Mieć hajs, mieć błysk i blask. Mieć funky, Mieć piski wrzask, hulangi, balangi, gruby lans. Ty teraz mordę zamknij i patrz. Ludzie z tych klas robią to tak, złudzenia mas, tak, świat jest nasz. Bezel, bezelon, wjeżdża na rejon. Jest cała reszta składu, ojejor. Wchodzę na dół, do podkładu. Powiedz światu, że już się zaczęło. Tego chcę, to jest cel. Mieć jak najwięcej zer. A teraz jest na to czas. B, L, A, S, K, Blask. B, tego chcę, to jest cel. Mieć jak najwięcej zer. A teraz jest na to czas. B, L, A, S, K, Blask, Blask, Blask.
Cały czas, cały czas, non stop, non stop. Jedziemy, radioemisja.
Nieraz chcę być najlepszy, nie wiem czemu, ale mam tak. Zbyt dumny z bycia MC, to już pierdolony standard. Chwytam za długopis, wiem, do rana się wyrobię. Przeleję na papier to, co chodzi po głowie. A ty żyj swoją ideą, bądź silny jak heros. Nie życzę ci tragedii, ala Amoros Peros. Chcę coś ludziom przekazać moje życie jak hazard stawiam. Na jedną kartę często innych przerażam. Z rozumu korzystam, wiesz, że jestem, łap dystans do siebie, do świata. Czasem potrafię go złapać. Czas ostudzić emocje, wrócił do pracy zapał. Odpowiedni rytm złapał jak ślicznotkę za tyłek. Przecież żadna z tych debilek nie czekałaby z obiadem. Żaden z ich dotyków nie jest przesycony żarem. Żadne z tych spojrzeń nie wyraża uczucia, troski, współczucia, przestań spokój zakłócać. Wokół taka cisza, że słychać bijący sikor. Włącza się film pod tytułem Charlie Cykor. Z myślą o rozwoju, nie z myślą o złocie i procentach na koncie. Tak zrobi zwykłe prącie. Dla tych nieprzyjazny z nowym zwrotem odważnym. Jestem poważny aż nadto, więc sprawdźmy.
Cały klik, DJ Dex, trudny dzieciak już tu jest.
Trzy zwrotki, litery, SLU to bycie szczerym. Na bok afery, ulice, wyższe sfery. SLU, dobrze wiemy, kto w tej grze od początku. To dla ludzi seria wątków, mówię wam, wszystko w porządku. Wiem, często jest tragicznie, krytycznie, hektycznie, niepoprawny politycznie, za to poprawny lirycznie. SLU, słyszeliście, na bank nie przestaniecie. Jak wy dobrze wiecie, jest i na skład w komplecie. Następny przykład na to, jak człowiek stał się szmatą. Ubliżam tym psu bratom, którzy chcieli służyć radą. Ten syf cię zgubi, lecz ty zbytnio go kochasz. Nie chcesz tego rzucić, chcesz ciągnąć, popatrz. Nic do ukrycia, ten rap kroniką życia. Raz.
Klub, raz ulica, opisuję swe przeżycia. Stoję, patrzę na nią, wiem, że ona chce mnie zdobyć. Ona stoi za bufetem jak Martyna Jakubowicz. To już standard Hennessy, na pewno się ucieszysz. Chcesz ze mną zgrzeszyć, jesteś pewna? Przemyśl. Raz stały bywalec, gram kolce, zgarniam szmalec. Być wielki nie malec, grasz ten rap doskonale. Zapewniasz wygrane, nie przegrać to na stałe. I żyć ze świadomością, że się nigdy nie powalę. Okej, wszystko w porządku, pięknie. Żyć pełnią życia, jak każdy kiedyś zdechnę. Na rapie znam się biegle, wiem biznesy przebiegłe. Ja to wszystko obejdę, te umowy, aneksy. Jestem z ulicy, dla ulicy me wersy. Rezyduję swej twierdzy, wbijam chuj tej komercji. Choć jestem podziemny, to powiązany ze slangiem. Szacunek ludzi z ulicy, swe powołanie znalazłem. Każdemu damy szansę, tylko jedną, nie więcej. Znów siedzę nad tekstem, by ulepszyć profesję. Już na samym wstępie Rychu poruszył tę kwestię. SLU, dla nas trzy litery święte. Trzy zwrotki, litery, SLU to bycie szczerym. Na bok afery, ulice, wyższe sfery. SLU! Dobrze wiemy, kto w tej grze od początku. To dla ludzi seria wątków, mówię wam, wszystko w porządku. Wiem, często jest tragicznie, krytycznie, hektycznie, niepoprawny politycznie, za to poprawny lirycznie. SLU! Słyszeliście, na bank nie przestaniecie. Jak my, dobrze wiecie, jest i nasz skład w komplecie. Być wielki jestem, chcesz definicji wielkości? Patrząc na sukcesy innych, do których samemu dążysz. Bez zawiści, normalnie się nie wpierdalać nachalnie. Tam, gdzie mnie nie chcą, być wciąż na swoim miejscu, ze swoją orkiestrą i to chyba wszystko. Ja wolę mój rap, z mojej ulicy towarzystwo. A ty uchachany stoisz na sądowej sali, wymachujesz kajdankami. Nie znasz życia z kłopotami, to brak dobrego smaku. Przemyśl, chłopaku, nawet jeśli to klip, jest to pełne niesmaku. Proste, buraku, nie dam wyprzeć się z rynku. Na rzecz pedalskich składów ugrzecznionych mami synków. Rap na maxi singlu, ty na okładce brawo. Promocji dorzuć cover do szmatławca z balladą. I klawo, zacznij rynek, rzuć za frity wypociny. Jesteś słaby, więc tani i to są kurwa kpiny. Mówisz, jestem prosty, na rap nie mam wyłączności. Jednak wymagam tego czegoś, autentyczności, tego dynamitu, co wybucha tej jakości, przekazu fachowego, tego brzmienia, surowości. Ty tego nie masz, przy mnie znowu się kurczysz. To ja, Rychu Peja, prawdziwek, naturszczyk. To dla bandytów, dla żuli, dla ulic, dla ludzi, dla dziwek, ich płatnych rozrywek. Tu gdzie spojrzenia krzywe i przyjazne uśmiechy. To dla ulic mego miasta, w którym rozliczamy grzechy. Trzy zwrotki, litery, SLU to bycie szczerym. Na bok afery, ulice, wyższe sfery. SLU! Dobrze wiemy, kto w tej grze od początku. To dla ludzi seria wątków, mówię wam. Wszystko porządkiem, często jest tragicznie, krytycznie, hektycznie, niepoprawny politycznie, za to poprawny lirycznie. SLU! Słyszeliście, na bank nie przestaniecie. Jak my, dobrze wiecie, jest i nasz skład w komplecie.
Firma, firma,
Czas na walkę, to czas na walkę. Dawid Kostecki, uliczny fighter. Czas na walkę, to czas na walkę. Rymy z ulicy, szacunku warte. Czas na walkę, to czas na walkę. Ulicznych pięści, na ringu natarcie. Czas na walkę, to czas na walkę. Uliczna siła zabija już na starcie.
Nie wychodzę na ring po to, by cię zabić. Robimy to dla sportu i chcemy się tym bawić. Chcesz zostać mistrzem świata, czy chcesz się tylko sprawdzić? Jednym pierdolnięciem możesz to załatwić. Jeden dobry strzał i z powrotem do szatni. Zamieniam się w bestię, kiedy wchodzę do klatki. Brutalna walka, zero gadki, czyste solo. Twój trener w narożniku spokojnie kiwa głową. Wszyscy twoi ludzie dzisiaj są tu z tobą. Załóż rękawice i pokaż, co potrafisz. Masz duszę wojownika, którą musisz nakarmić. Jesteś w jednoosobowej armii, jesteś zawodowcem, więc nie ma co się martwić. Wychodzisz na ring, ludziom rozrywki dostarczyć. To jest taki sport, w którym trzeba walczyć. To jest taki sport, w którym trzeba walczyć.
Honor, siła i szacunek to właśnie ulicy boks. Widzisz gwiazdy przed oczami, lekceważąc naszą moc. Skąd się wzięła taka siła? Na treningach lał się pot. Ogień w oczach, ogień w sercu, zobaczy światło i mrok. Ogień w sercu, ogień w pięści to ogień ulicy. Strzeżcie się teraz naszej rękawicy. Jeden błąd, szybki gong, sędzia ciebie liczy. My wychodzimy z wszystkim, przeciwnik wychodzi z niczym. Czas na walkę, to czas na walkę. Dawid Kostecki, uliczny fighter. Czas na walkę, to czas na walkę. Rymy z ulicy, szacunku warte. Czas na walkę, to czas na walkę. Ulicznych pięści, na ringu natarcie. Czas na walkę, to czas na walkę. Uliczna siła zabija już na starcie.